Ty wiesz o tym, jak ważne jest, co jest na panelach, żeby nie powstał pożar, albo żeby coś się nie stało. Przyjechał do mnie ostatnio taki yy, pan, zresztą pokażę fragmenty z tego nagrania, i on tam robił takim dronem za ponad trzydzieści tysięcy. Zrobił, po prostu przeleciał mi nad panelami, żeby zobaczyć, czy nie mam jakichś hotspotów. Wiesz, co to są hotspoty?
Tak, w telefonie jest hotspot.
Nie, to nie ten hotspot. Hotspoty, czyli takie przegrzania y, albo cieplejsze miejsca, y, które mogą prowadzić do tego, że coś się może stać. I powiem Ci, że krzaczki wystające z paneli dają bardzo... Zresztą wiecie co? Idźmy, zobaczmy to. Zobaczysz sam, właśnie świeci słońce, bo dzisiaj akurat jak wczoraj napierdzielało słońce cały czas, tak dzisiaj są takie delikatne przerwy. Ty, ile tam jest stopni?
Już nie będzie, nie ma chmur.
Nie ma chmur?
Jest czyste niebo blade.
Nie ma fal, nie ma fal, nie ma fal.
Dobra, chodź.
Dobra, idziemy w takim razie. Odpalam kamerkę i zapraszam serdecznie, pokażę Wam. Porównamy sobie kamerę, która jest za mniej więcej około tysiąca złotych, a nawet będziecie mieli tam jeszcze jakiś rabacik. Od razu mówię, ten film, taką tą kamerę dostałem w ramach tego, żeby Wam pokazać, ale przy okazji zobaczycie sobie sytuację, w której to ma miejsce. Ty. Kamera, z której tutaj korzystam, to jest ten VISIXON Falcon. Zachęcam, jeżeli jesteście zainteresowani. Macie tutaj kod rabatowy ode mnie trzydzieści pięć złotych na każde, inaczej powyżej trzystu pięćdziesięciu złotych wydanych na kamerę. Nie tylko są kamery na tej stronie, są jeszcze jakieś inne urządzenia, z których jeżeli macie ochotę, to po prostu korzystajcie. Można też kupować w kompletach. <laughs> Powiem Wam, że zastanawiam się jeszcze nad tym urządzeniem, żeby sobie zapodać, dlatego że u mnie jest cały czas problem z taką jedną rurą, a to jest taki, że tak powiem, to się nazywa fachowo boroskop przemysłowy. Tam jest do trzech metrów, a te załamania, o których ja mówię, są gdzieś tak na trochę bliższej odległości. Jestem ciekawy, czy byłbym w stanie to zobaczyć, co tam się dzieje i w jakiś sposób zadziałać, bo fajnie jest, że tutaj właśnie jest sterowanie kamerą, ale dzisiaj nie o tym, dobra. Wracamy do paneli. Ty, jaki ty cieplutki jesteś. Ty, ja pokażę wszystkim, jaki ty cieplutki jesteś.
Też chwilę.
Naprawdę. Nie wiem, czy ci się pracować nie chce, czy co, czy co się z tobą dzisiaj dzieje, co jest na rzeczy.
Chodź.
Ale powiem ci, taki wyleżany trochę jesteś.
Chodź.
O, na kolanach jest chłodniej, bo żeś z systemu kupił jakieś te. Co będziesz, yy, pielić będziesz?
Pielić muszę. No.
Dobra, idziemy. Słuchajcie, a najlepsze jest to, co mnie bardzo zdziwiło. To jest potłuczony panel, który jak robiliśmy yy, instalację tą, tego drugiego stołu, o tamtego, ten drugi stół, który jest, musisz przekręcać ręką bardziej, ten drugi stół, to jak były przysyłane te panele, to on był na samym wierzchu tych paneli i ściśnięty był pasami. I przez to, że był właśnie ściśnięty pasami, no ktoś za mocno ścisnął, pękł yy, ten moduł fotowoltaiczny. A ja sobie go testuję tutaj z takim magazynkiem energii, który, yy, który mam yy, Zamontowany w studio tutaj, tak dla zabawy po prostu. I coś wam pokażę. Mam nadzieję, że się nagrają, a jak się nie nagrają, to musicie... Czekaj. Przytrzymujemy, nagrywa się, dobra. Yy, chodź tu pokażesz, bo jak gdyby się nie... Bo ja nie wiem, czy będzie widać, czy nie będzie widać później tych...
Nie, nic nie zobaczymy.
Dobra, ale o co chodzi? Nie ma żadnych hotspotów. Zresztą zobaczycie to na filmiku, najwyżej nie zobaczycie temperatur. W centrum mamy w granicach czterdziestu pięciu, czterdziestu pięciu i czterech, ale nie ma żadnego miejsca, w którym miałoby być coś, co, co jest nie tak. Tam na górze są moduły fotowoltaiczne i też w miarę jest wszystko w porządku. No fajnie, dlatego właśnie z tego drona było o tyle fajnie, że yy, widać z tego kąta co trzeba. No tam, żeby tamte panele, żebym mógł zbadać, to musiałbym po prostu, nie wiem, na jakiejś drabinie stanąć, żeby po prostu na równi było. Ale fakt jest faktem, że potłuczony moduł fotowoltaiczny nie miał żadnych ciepłych miejsc, żadnych hotspotów, nic z tych rzeczy. Bardzo ciekawa sytuacja. A najlepsze jest to, że jak ja go sobie testuję, to po, tylko żeby nie było. Teraz się taki czerwony tutaj wyświetla, nie rób tego w domu. Nie chodzi mi o to, żebyście potłukli panele, ale ten panel, jak jest potłuczony i na przykład dzisiaj to jest takie słońce konkretne, ale jak nie ma słońca, to on lepiej produkuje niż taki niepotłuczony. Tylko tak jak mówię, nie tłuczcie paneli fotowoltaicznych, to nie, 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 nie tędy droga. Dobra, idziemy zobaczyć, bo tam jest tak. I kupy są na panelach, i wystają krzaczki, i dodatkowo jeszcze są, jest jakieś miejsce, przynajmniej tak pokazywało mi stąd, mówię, że nie będzie zachodziło słońce.
Bo zobacz, tam już nie ma chmur, tak?
Tam nie ma, tu jeszcze coś jest, ale dobra, może, może zdążymy. Idziemy.
To, co tu widzisz na krańcach modułów, to są diody bocznikujące. To na to nie zwracamy znowu uwagi.
Mhm.
Grzeje się boks z diodą. No, tutaj trzeba naprawić, a tu jest już uszkodzony moduł. No jak nasz pomiarowiec, bo oczywiście ja tych pomiarów nie robię, wrzuca na program taki rysunek, to ten rysunek sam wyłapuje punkty i opisuje całą linię, gdzie są jakie różnice temperatur. Nikt potem ręcznie nie klika. Znowu tutaj.
Tam też może być krzak, wiesz?
No, sto dziesięć stopni kontra pięćdziesiąt sześć.
Mhm. No to nie jest jeszcze tak źle. Tu ciekawa sytuacja. Zobaczcie sobie. Mamy, <laughs> że tak powiem, rozmazaną kupę na module fotowoltaicznym. No i tu, yy, na słowo mi uwierzcie, zrobię filmik. Już chwila, już się robi, już się nagrywa filmik. No, nic się nie dzieje. Na tych modułach, czyli na full blackach, nie widzę tej sytuacji, żeby, żeby tutaj było coś, jakieś yy, ocieplenie. Tam jest następna kupa.
No jakaś różnica jednego stopnia gdzieś tam się pojawia, ewentualnie coś się dzieje. Tutaj mamy jakieś takie zabrudzenia, czyli takie, co już się ewentualnie prawie zmyły. Będę musiał je umyć tak swoją drogą. Też nic się nie dzieje. To ja jestem cieplejszy, zobaczcie tutaj, niż, czyli moje odbicie tutaj jest cieplejsze niż, niż te ewentualne kupy. Ale na tamtym, na tamtym stole, na tamtym drugim stole widziałem taką sytuację, która mnie strasznie zaniepokoiła, przynajmniej z tej kamery z drona. Zaraz zobaczymy, czy będzie też to widać tutaj. Jeden z tych, chyba na drugim module, to zaraz zobaczymy. Po prostu świeci się totalnie i tam była różnica prawie stu stopni. I jestem ciekawy, jak to pokażę w tej chwili. O, zobacz, tu na przykład. No tu może będzie coś widać. Nie no, jest cieplej i to sporo. czterdzieści jeden. A w tym miejscu na module jest, jest trochę cieplej. Muszę powyrywać te rzeczy. Patrzysz, co ja robię? Dobra. Niech to nie cieniuje, bo nawet, nawet gdyby to się to nic wielkiego nie robiło, to po cholerę ma robić taką sytuację, że yy, jak będzie wam tutaj cieniowało, to też produkcja nie będzie taka, jak być powinna. Dobra, fu, bleh. Tu wytrę. Dobra, zobaczcie. Mamy. Jest czterdzieści jeden stopni mniej więcej jest na modułach. No, czterdzieści i tak dalej. A tutaj jeden z tych, yy, nazwijmy to, placków krzemu jest zasłonięty, ten drugi już mniej, a ten jeden jest zasłonięty i podchodzi pod dziewięćdziesiąt cztery stopnie. I właśnie na takie rzeczy, na takie przycienienia trzeba uważać. Ten ma czterdzieści dwa, ten ma czterdzieści trzy, a ten ma dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Widzisz to? Zobacz. O, widzisz? Fajnie, że zasłaniasz. Czekaj. Może tak. Zaraz wam pokażę z kamerki. Mam nadzieję, że to będzie widać. Będzie widać. No, cieniuje. Zobacz. Chodzi o to, że nie musi być cały zacieniony. Zobacz, ten, ten krzaczek. Dobra, weź powyrywaj i zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt za chwilkę dosłownie. To trzeba będzie chwilę poczekać. No nie mówię, że nie. Ale za chwilę powinniśmy zobaczyć różnicę, jak już zaczyna spadać. osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. Trzeba to przerywać i warto chociaż raz na jakiś czas sprawdzać takie rzeczy, no bo powiem wam, kurde, no to jest naprawdę, to może być niebezpiecznie. Z tego, co rozmawiałem z Waldkiem z Eptoboxem, to yy, jeśli, było, jeśli podejdzie pod sto dwadzieścia stopni, gdyby podeszło pod sto dwadzieścia stopni i więcej, <laughs> nie, muszę wam to pokazać.
Jak to się nazywa ty? To się nazywa kosa manualna. Ma, kosa manualna, nie spalinowa, tylko kosa manualna. Ty młody, ale widzę, że chyba tej kosy w życiu żeś w rękach nie trzymał, co?
Cicho.
Albo nie, jest jeszcze inny problem.
Tempa jest strasznie.
No jest tempa jak cholera, no ale...
Nie chcę.
Dobra, podkoś i tutaj jeszcze troszkę, tylko poczekaj, ojciec się odsunie, bo ja się boję, jak ty masz tę kosę w ręku.
Wredny jesteś.
Uważaj, bo tam jest... Żebyś nóg nie powycinał tego sta- statywu. Dobra, raz, dwa, trzy, czwarty panel, trzeci, yy, albo czwarty, czwarty, przepraszam, czwarty yy, placek, że tak powiem. Zobaczcie, jeszcze nie jest idealnie, ale już jest około sześćdziesięciu stopni, więc zaraz to sobie spokojnie powróci do normy. Także kontrolować warto, żeby później nie było jakichś akcji typu, że nam się coś albo zapali, albo nawet to, że jak tutaj się grzeje i w tym miejscu jest ta sytuacja, to już produkcja modułu też się, że tak powiem, pogarsza, bo nie wiem, czy wiecie, ostatnio taki fajny materiał, akurat rzadko ostatnio robią fajne materiały, ale ten, ten, ten im się udał. Globenergia nagrała yy, materiał o tym, jak dwadzieścia pięć procent na sprawności tracą moduły fotowoltaiczne przez temperaturę działającą, czyli przez to, że jest ciepło, jak pogarsza się sprawność modułu fotowoltaicznego. Więc warto takie rzeczy wyłapywać. Jakieś właśnie takie kupy na panelach. Dziwię się, że tam nie pokazuje, że ta kupa nie jest jakby, no nie rozgrzewa, bo powinna, szczerze powiedziawszy. Nie wiem dlaczego. Nie, jak wiecie, to odpowiedzcie mi tam na to pytanie, dlaczego nie pokazuje się to yy, ciepełko, że tak powiem. Panie kosiarz, weź pan jeszcze z tamtej strony, machnij te, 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 te trzy rzeczy, cztery tam, co tak wystają. Żeby było, tylko bez, nie kosą, bo jak kosą zaczniesz mnie tam kosić, to jeszcze kable od paneli przetniesz, a jak kable od paneli przetniesz, to ci powiem, że te czyszczenie nic nie będzie miało sensu żadnego. Słuchaj, tak patrzę, to ty to trochę to na odpierdziel jakby próbujesz zrobić, prawda to czy nie?
A to moje panele?
A skąd masz prąd?
Z elektrowni.
Dobre. Pytanie odwieczne, nie odwietrzne, tylko odwieczne. Myć panele, czy ich nie myć? Warto czy nie warto? Nie wiem. Nie wiem. Chyba warto. Ale głowy sobie obciąć nie dam.